Szanowni Państwo, już było dużo tak powiedziane wspaniałych słów, więc ja ograniczę się tylko do złożenia gratulacji i podziękowań za te 10 lat. Niemniej jednak, jak Państwo przeglądaliście te prezentacje, te slajdy, zobaczcie, że jesteśmy jedyną gminą, gdzie młodym można być w różnym wieku, a szczególnie aktorem. Cieszę się z tego, bo od dawien dawna, od prahistorycznych czasów każdy zmagał się z takim pojęciem jak wieczna młodość. To w Lubochni się udaje. Wszyscy aktorzy są wiecznie młodzi i tej wieczności Teatrowi Młodych życzę na następne 10, 20 i 100 lat. I z tej okazji chciałbym też wręczyć statuetkę upamiętniającą to pierwsze dziesięciolecie, ale przecież nie ostatnie.
Zaczynaliśmy 10 lat temu w sposób zupełnie niewinny, niezaplanowany. Zaczęło się to wszystko od przygotowania w kościele przedstawienia na okoliczność 25. rocznicy pontyfikatu Jana Pawła II. Potem następne, następne przedstawienia, popularność teatru wzrastała, został odbudowany budynek Ochotniczej Straży Pożarnej, przysposobiony do tego, że teraz w warunkach, już bym powiedziała, komfortowych możemy ćwiczyć i tworzyć nowe przedstawienia.
Ja nazywam się Ewa Sławińska-Dalik i reprezentuję Łódzki Dom Kultury. Chciałabym przede wszystkim bardzo serdecznie Państwu pogratulować wspaniałego jubileuszu i odczytać list od dyrektora Łódzkiego Domu Kultury. Z okazji jubileuszu dziesięciolecia istnienia Teatru Młodych imienia Wojciecha Bogusławskiego pragnę złożyć Państwu serdeczne gratulacje i wyrazy uznania. Państwa teatr przechowuje najcenniejsze wartości kultury ludowej regionu rawskiego, strzeże tradycji i przekazuje ją następnym pokoleniom. Występy teatru wzbogacają koloryt gminy Lubochnia, regionu i całego województwa. Troska o dziedzictwo kulturowe jest przejawem postawy, która zasługuje na głęboki szacunek i uznanie. W imieniu własnym i pracowników Ośrodka Regionalnego Łódzkiego Domu Kultury gratuluję Państwu sukcesów ogólnopolskich i życzę wielu kolejnych zarówno założycielom teatru, aktorom, jak również opiekunom. Z poważaniem Jacek Sokalski, dyrektor Łódzkiego Domu Kultury. Dziękuję.
Znaczy na początku naszej działalności z księdzem zapraszaliśmy do pracy gimnazjalistów, jak również grupę bielanek, którą ksiądz Piotr Skipniewski prowadził, pracując w naszej parafii. Później, kiedy trzeba było odtworzyć widowiska obrzędowe, a szczególnie wesele, poprosiłam do pracy w teatrze naszym ludzi dorosłych. Pomógł mi w tym Michał Pająk, wykorzystywałam jego również zainteresowania i stąd zainteresowania z gromadzeniem, zbieraniem starych rzeczy, więc zawsze jurorzy podkreślali bogatą i autentyczną scenografię w danym widowisku. Radość ogromna, ponieważ uważam, że największą motywacją do pracy są nagrody. W całej karierze dziesięcioletniej zdobyliśmy 22 nagrody. Taką prestiżową w mojej ocenie to statuetka Boryny, którą zdobyliśmy 29 czerwca w Węgrowie na Ogólnopolskim Festiwalu Obrzędów Weselnych.
Aniu, od Twoich słów zacznę, któryś Ty tutaj rozpoczęła swoje przemówienie. Są takie chwile w życiu każdego człowieka, które się szczególnie pamięta. Tak zaczęłaś. A ja dokończę. Wdzierają się głęboko do serca, do umysłu, do całego jestestwa człowieka i pozostają nigdy niezatartym wspomnieniem. Ten twój teatr jest taką wielką uczelnią, wielkim miejscem, gdzie, jak to powiedział ksiądz, uderzyło mnie to, co dla mnie w życiu jest najważniejsze, że teatr, to co się dzieje w ludziach, to jest to szlifowanie diamentów godności ludzkiej. Pięknie to ksiądz powiedział i to jest największe odznaczenie, Aniu i wszyscy wy tu obecni, dla was. Szlifowanie godności diamentów ludzkich.
Ja jestem chłopak wiejski. Pochodzę z Lubelszczyzny, z nad rzeki Wieprz, bo to jest rzeka Lubelszczyzny. O sobie nie będę opowiadał, jedynie wspomnę, że 53 lata przepracowałem jako nauczyciel akademicki. 53 lata na wszystkich stanowiskach byłem. W szkole oczywiście nie byłem lektorem, ale to jest inna sprawa. Natomiast co chcę powiedzieć?
Że to, co wy robicie, jest piękne i przede wszystkim jest bardzo potrzebne Polsce. Dlaczego? Dlatego, że budujecie w swoim społeczeństwie i w tych najmłodszych ludziach, o takich jak ta Marysia ustrojona ślicznie, prawda, ze swoją babcią, przekonanie, że człowiek jest wolny i z pozycji tej wolności swojej może dokonywać dopiero słusznych wyborów. I tę ideę wolności najpiękniej, jak potrafi, rozwija teatr ludowy. Ludowy, co znaczy słowo ludowy? Otóż Grundtvig, duński pastor i biskup, jest jego piękna katedra w Kopenhadze, mówił, pytacie, co to jest ludowy, a to prawdziwie duński. A w Polsce ludowy co znaczy? To samo. Jest to prawdziwy polski. I trzeba tą ideę rozwijać. A witajcie, przyjaciele, w waszej izbie rozjaśnionej, w górę serca dziś wesele, wolnej pieśni uskrzydlonej. Rzućcie troski, chodźcie z nami, leśną dróżką, drogą polną, dolinami i górami, z myślą wolną, pieśnią wolną. Szumią bory wodospady i źródełka nasze czyste, rozopola łąki sady, ukochane bo ojczyste. Śpiewa pole, śpiewa woda, chwała siewcom, chwała polom, pozdrawiamy Ciebie, ziemio, wolną pieśnią uskrzydloną.
Miałem szczęście robić 11 odcinków Małych Ojczyzn dla telewizji. Cykl się skończył, ale widzę, że materiał, który powinien być po prostu tak, w filmach, a przede wszystkim w telewizji, żeby pokazać dorobek regionów, w którym już nie rzeczy materialne są najważniejsze, tylko duchowe.
Kontynuowany.
I tego szczególnie brakuje na wsi, której szczerze życzę, żeby ta przemiana, która już jest tak materialnie w drogach, dopłatach już uzewnętrzniona, żeby wreszcie była w kulturze, żeby w tym myśleniu. I ta gmina, i myślę, że ten duch Ani przez 10 lat pomógł tej gminie zdobyć nową definicję.
Nie ma najcenniejszego daru, jaki człowiek może dać młodemu pokoleniu. Wykształcenie. I ty to czynisz. Gratuluję. I przyjmij ode mnie ten skromny symbol przyjaźni i przyjmij mnie do swojego teatru. Tak.
Będą wielkie gwiazdy.
Droga Aniu, pierwszy raz poznałam Ciebie w Warszawie w Zarządzie Krajowym TUL, ale od początku Ciebie znam z opowiadania naszych uczniów, którzy należeli do Ciebie, do Twojego zespołu, a chodzili do zespołu szkół ponadgimnazjalnych w Głuchowie. Dużo mówili o teatrze, o aktorach i o pani profesor, która ich uczyła, bo jesteś polonistką. Dziękujemy Ci bardzo. Obecne nauczycielki zespołu szkół ponadgimnazjalnych, pani Bożena Polonistka, pokaż się Bożenka, pani Dorota Skorzycka, która jest i uczy niemieckiego, pani dyrektor obecna zespołu w Głuchowie, wznawia na nowo autobus, który będzie linią od Lubochni do Głuchowa chodził od 1 września 2014 roku.
Młodzieżowy Zespół Pieśni i Tańca Lubochnianie chce przyłączyć się do słów gratulacji i do podziękowań. 10 lat działalności teatru to ogromny wspólny wysiłek. Wszyscy aktorzy zasługują na ogromne słowa uznania, ale śmiem powiedzieć, że te słowa uznania największe należą się pani Ani Skonecznej. Na każdym etapie realizacji przedstawienia teatralnego zdarzają się różnego rodzaju trudności, problemy. Pokonywanie ich wymaga ogromnego samozaparcia i często okupione jest ogromnym stresem. Nie jeden z nas dawno by zrezygnował, ale nie Ania. Ona kocha teatr. Dla teatru nie żałuje ani wolnego czasu, ani nerwów, ani nieprzespanych nocy. Aniu, działaj tak dalej. Trzymam za ciebie kciuki i jestem pewna, że ani pomysłów, ani utalentowanych aktorów nie zabraknie. Wszystkim aktorom i tym dawnym, których rozkwit talentu mogłam przez wiele lat obserwować, i tym obecnym, za których sukcesy podziwiam, składam z całego serca życzenia wszelkiej pomyślności. A Tobie, Aniu, życzę siły i wytrwałości.
W imieniu Tomaszowskiego Muzeum Regionalnego w Tomaszowie Mazowieckim chciałbym pogratulować wszystkim aktorom i pani Ani Skonecznej i pozwolę sobie odczytać gratulacyjny list. Szanowna pani Anna Skoneczna i aktorzy Teatru Młodych imienia Wojciecha Bogusławskiego w Lubochni. Jubileusz dziesięciolecia Teatru Młodych imienia Wojciecha Bogusławskiego w Lubochni to radość świętowania osiągnięć, nagród i wyróżnień grupy zdolnych, utalentowanych i wrażliwych ludzi działających pod kierunkiem pani Anny Skonecznej. Razem stworzyli teatr, który daje im możliwość artystycznego rozwoju i twórczą satysfakcję. W bogatym i interesującym repertuarze teatru szczególnie ważne są spektakle, które kultywują wartości kultury ludowej. Z pietyzmem odtworzone zwyczaje weselne i dożynkowe oddają klimat i perfekcyjnie przenoszą widza w przeszłość, dając poczucie oryginalności, odrębności i szacunku dla tradycji. Serdecznie gratuluję pani Annie Skonecznej wielkiej wrażliwości, pasji i sukcesów Teatru Młodych. Młodym aktorom życzę wielu artystycznych osiągnięć i zachowania tradycji regionu rawskiego. Podpisała pani Wiesława Bogurak, dyrektor Tomaszowskiego Muzeum.
Bardzo dziękuję.
Kochani moi, chciałbym Wam życzyć przede wszystkim zdrowia, sił do dalszych działań. Naprawdę to, co robicie, jest piękne, tego się przyjemnie słucha, to się naprawdę ogląda w nieskończoność. Róbcie to dłużej, jak tylko możecie i chciałbym Wam życzyć przede wszystkim zdrowia, nowych pomysłów, ich realizacji. Chciałbym Wam jeszcze podziękować za to, że mogłem kiedyś poczuć się jednym z Was. Za ten nic może nieznaczący epizod, który dane mi było przeżyć z Wami. Dziękuję Wam bardzo.
Drodzy Państwo, zanim zacznę dziękować przedstawicielom współczesnego teatru, który tak prężnie działa, chciałbym powiedzieć kilka słów historii. Zaczęło się oczywiście od Wojciecha Bogusławskiego, który nabył dobra Jasień i Nowy Jasień, które to korzenie ma pani Ania. Przecież tam się urodziła, wychowała, więc duch Bogusławskiego zagościł w rodzinie państwa Sochów, bo tak się pani Ania nazywała.
Chcę Państwu powiedzieć, że był jeszcze jeden taki moment w dziejach, gdzie teatr w Lubochni, działalność teatralna młodzieży prężnie się rozwijała. Wiem to ze źródeł mówionych od swoich nauczycieli, którzy sami grali role teatralne wraz ze swoimi uczniami. Były to lata powojenne, w latach 45-53. Podobnie jak współczesny teatr i tamten czas dał mądrych, młodych ludzi. Ale przyszedł rok 53 i działalność teatru się zakończyła. Dlaczego wspominam tamten czas? Bo w tym teatrze również prężnie swoją rolę odgrywał miejscowy wikariusz. Czyli jak Państwo widzicie i słyszycie, z teatrem nieodłącznie wiąże się działalność miejscowych księży. I proszę Państwa, aresztowano księdza kardynała Wyszyńskiego, wyrzucono księży ze szkół. I tak zakończyła się ta działalność teatru na 50 lat, bo od 53 do 2003 upłynęło dokładnie pół wieku. I znów przyszedł młody wikariusz, ksiądz Piotr Skibniewski, który wraz z panią Anią zainicjował działalność teatru. Teatru wielopokoleniowego. Działa on już 10 lat i rozsławia imię Lubochni. I za to bardzo Wam, kochani, dziękuję. Dziękuję pani Ani Skonecznej, dziękuję księdzu Piotrowi Skibniewskiemu. Zostało wymienionych wiele nazwisk, ja bym chciał jeszcze wymienić kilka z nich. Proszę Państwa, to, że tu jesteśmy, to dzięki inicjatorowi i wielkiemu społecznikowi Lubochni, jakim był Franciszek Grab, świętej pamięci Franciszek Grab. To dzięki niemu ten budynek istnieje i wiele pokoleń może się rozwijać. Wśród członków teatru jest jego syn i też z tego bardzo się cieszymy, że oprócz działalności tej strażackiej, mówiąc popularnie, jest jeszcze czas na działalność teatralną. Panie Tomaszu, bardzo dziękujemy.
Podsumowując, jesteśmy dumni z tego, że teatr jest, teatr istnieje i że drugie pokolenie w tym teatrze rozpoczyna swoją działalność. Bo tak jak Państwo widzieliście, to młodzież pod pomnikiem to była młodzież gimnazjalna, to są już studenci drugiego, trzeciego roku studiów. To nowa młodzież zajęła ich miejsce tutaj i pod kierunkiem pani Ani i księdza Grzegorza już teraz rozwija swoje talenty. Bo oprócz tej działalności kulturalnej, wychowawczej, teatr to jeszcze z pewnością działalność patriotyczna. To budowa ducha narodu i prężnego państwa w małej ojczyźnie. Bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję przede wszystkim organizatorom i członkom teatru.
Cieszymy się tym świętem, proszę Państwa, przeogromnie. Cieszymy się i jest to miejsce i czas, kiedy chcemy podziękować naszej pani reżyser. Dziękujemy Ci, Pani Anno, Aniu, za to, że nie traciłaś ducha, że zwoływałaś nas, że dzwoniłaś po wielokroć. Nie zawsze było tak wszystko, jak być powinno. Za to Ci dziękujemy, że mimo wszystko wierzyłaś, że się uda, że warto i trwaliśmy przy Tobie. W tym oto koszu przygotowanym przez nas aktorów jest 315 nazwisk, które mam nadzieję, że ze swoją cudną rodziną wieczorami jesiennymi, zimowymi, smakując, będziesz wspominała. Ten grał taką rolę, ten grał taką, temu wyszło, temu wyszło mniej, ale był doskonały i za tą wiarę w nas, za to, że szlifowałaś nasze serca, nasze umysły, pokazywałaś, że warto pracować dla innych, dawać siebie, że to jest najpiękniejsza forma człowieczeństwa. Za to Ci dziękujemy my, aktorzy tej małej Polski, aktorzy lubocheńscy. Bóg Ci zapłać z całego serca.
Wiwat, wiwat, życie 100 lat. Wiwat, wiwat, życie 100 lat. Wiwat, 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 wiwat. Wiwat, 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 wiwat.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Teatr Młodych brał udział w przeglądach i festiwalu imienia Wojciecha Siemiona dzięki Bogu i dobrej współpracy pani reżyser Ani z aktorami. Dlatego dzisiejszy jubileusz niech będzie owocnym podsumowaniem z polskich i zagranicznych scen, któreśmy w ciągu 10 lat zebrali.
No jakoś tak. Kółeczko. Muszę jakoś zacząć. Nie, nie, to muszę od czegoś zacząć. Muszę od czegoś.